Show you a video. Very interesting.
Sytuacja, którą widzimy z Iranem i to, co wydarzyło się w ciągu ostatnich kilku dni.
The situation which we see with Iran and what happened in past few days, and we're expecting a worse condition to come out.
I spodziewamy się, że wyjdzie gorszy stan.
But when I saw this video, it brought me so much to show how feeble man is.
Ale kiedy zobaczyłem ten film, wiele mi pokazało, jak słaby jest człowiek. I pokażę wam ten film.
And I'll show you this video. This video is the video taken at the time when the Iranian attack started.
Ten film jest filmem nakręconym w momencie rozpoczęcia irańskiego ataku.
I opposed the Iranian government to attack Israel.
Sprzeciwiłem się irańskiemu rządowi ataku na Izrael.
I opposed them.
Sprzeciwiłem się im, byłem przeciwko temu całkowicie.
I went against it fully, but it's happened now.
Ale to się stało teraz. Ale to zdjęcie jest bardzo ważne, to wideo.
But this picture is very important, this video. This is Mr.
To jest pan Netanyahu uciekający, ratując życie, do schronu.
Netanyahu running for his life into a shelter. The most powerful man creating a war around the world.
Najpotężniejszy człowiek wywołujący wojnę na całym świecie.
And he's running with the first missile attack from Iran,
I on ucieka z pierwszym atakiem rakietowym z Iranu.
taken by his own bodyguards.
Nakręconym przez jego własnego ochroniarza.
This is the man who's causing so much mayhem, and he runs like a rat.
To jest człowiek, który powoduje tyle chaosu i biegnie jak szczur.
Now you see how powerful these people are.
Teraz widzicie, jak potężni są ci ludzie, nie mają żadnej władzy.
They have no power.
To dokładnie tak, jak Saddam Hussein, kiedy go dopadli.
This is exactly like Saddam Hussein when they got him, was in the rat hole, crying for his life.
Siedział w szczurzej norze i płakał o życie.
And this guy who's sending thousands of people to death runs like a rat.
A ten facet, który wysyła tysiące ludzi na śmierć, biegnie jak szczur.
<coughs> This shows
To pokazuje wiele rzeczy, jeśli chcecie to przeanalizować.
a lot of things if you want to analyze it.
Ilu innych biegnie o życie?
How many others are running for their lives? How many people were running for their lives?
Ilu ludzi walczy o życie?
This morning they
Dziś rano zbombardowali cały Bejrut.
bombed the whole Beirut out of it.
I spójrzcie, jak biegnie o życie.
And look how he runs for his life.
Bo nikt nie spodziewał się ataku.
Because nobody expected any attack. I opposed the Iranian government hours before.
Kilka godzin wcześniej sprzeciwiłem się rządowi Iranu. Zróbmy to inaczej.
Let's do it different way.
Zróbmy to po mojemu.
Let's do it our way. But there was no choice.
Ale nie było wyboru.
You got to understand.
Musicie zrozumieć.
They attacked Beirut.
Zaatakowali Bejrut.
They attacked,
Zaatakowali, jak to nazywacie, Gazę.
what do you call it, Gaza, and then Beirut.
A potem Bejrut, a potem zaatakowali Huti.
And then they attacked Houthis.
I potem było oczywiste, że w ciągu następnych kilku dni, kiedy skończą to, co zrobili w Gazie z Bejrutem, co zrobili w 1985 roku, zaczną ścigać Irańczyków.
And then there was obvious within the next few days, once they complete what they did in Gaza with Beirut, which they did this in 1985, the same, they will go after Iranians. So Iranians did the preempt.
Irańczycy zrobili więc krok zapobiegawczy.
I understand why they did it, but this preempt was not the correct way.
Rozumiem, dlaczego to zrobili, ale to zapobieganie nie było właściwym sposobem.
And I was online for
I przez jakiś czas byłem online, z urzędnikami, i wyraziłem
quite some time with the officials.
Stating my opposition to this, do another channel.
Mój sprzeciw wobec takiego, zróbmy innym kanałem.
We do it by negotiation. We do it different way.
Robimy to w drodze negocjacji, robimy to inaczej.
We managed to get the thing delayed, but in attacking Beirut and getting of the last 40 hours, 48 hours before, brought this position because they're going to, now we're going to see what's going to be the retaliation of it.
Udało nam się opóźnić sprawę. Ale atakując Bejrut i zabijając w ciągu ostatnich 40 godzin, 48 godzin wcześniej. Przyniosło to stanowisko, ponieważ zamierzają. Teraz zobaczymy, jaki będzie odwet.
Iran has embraced itself.
Iran zajął się tym problemem.
So Americans are pushing this man the rat to hit the Iranian nuclear power stations and here nuclear installations.
Amerykanie namawiają tego biegnącego jak szczura człowieka, aby uderzyć w irańskie elektrownie atomowe i nuklearne instalacje.
But there's one point, one crucial point, which Americans and Israelis have to understand.
Ale jest jeden punkt, jeden kluczowy punkt,
And I know they're listening to me.
który Amerykanie i Izraelczycy muszą zrozumieć.
And I know Iranian leadership listens to my message today.
I wiem, że dzisiaj mnie słuchają.
My message is to withhold.
I wiem, że irańscy przywódcy słuchają.
But you got to understand the way Iran preempted before the Israelis after finishing Lebanon and then going after Iran, Iran will trigger nuclear bomb.
Moje przesłanie jest takie, żeby się wstrzymać, ale trzeba zrozumieć sposób, w jaki Iran wyprzedził Izraelczyków. Po skończeniu z Libaniem, a potem atakował Iran.
This is my biggest fear.
Iran uruchomi bombę nuklearną. To jest moja największa obawa.
Iran has access to 30 plus nuclear warheads.
Iran ma dostęp do ponad 30 głowic nuklearnych.
If you're going to hit Iranian nuclear sites, if you're going to attack Iranian nuclear power station in, what do you call it, the only nuclear power station we have,
Jeśli zamierzacie uderzyć w irańskie obiekty nuklearne, jeśli zamierzacie zaatakować irańską elektrownię jądrową, jak to nazywacie, w jedyną elektrownię jądrową, jaką mamy.
Iranians will not sit for it and will see the escalation onto the nuclear level.
Irańczycy nie popuszczą tego i zobaczymy eskalację do poziomu nuklearnego.
Iran is a huge country. One or two nuclear bomb into Tel Aviv and Haifa and another city wipes out the Israeli nation.
Iran to ogromny kraj, jedna czy dwie bomby atomowe w Tel Awiwie i Hajfie oraz kolejne miasto unicestwią naród izraelski.
And I ask both to withhold.
I proszę obu o wstrzymanie się.
Iran is a nuclear power-based nation.
Iran jest krajem opartym na energetyce nuklearnej.
And if you're going to hit us to do,
A jeśli macie zamiar nas uderzyć, to trzeba być przygotowanym na to, że zostaną uderzone.
you got to be prepared to get hit by. At least as we've seen, many, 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 many thousands of Israelis have been killed in the past 48 hours.
Przynajmniej z tego, co widzieliśmy. W ciągu ostatnich 48 h zginęło wiele, wiele, wiele tysięcy Izraelczyków.
It's so bad that they have put a censorship on it.
Tam jest tak źle, że wprowadzili cenzurę.
Israel's Minister of Defense minister has been killed in attacks.
Minister obrony Izraela i ministrowie zginęli w atakach.
Israelis are beholding it from public.
Izraelczycy trzymają to z dala od publiczności.
The way they went and killed ministers, one of their ministers, top minister, sitting next to Netanyahu, has been killed in past 48 hours in one of the bombs.
Sposób, w jaki poszli i zabili ministrów, jeden z ich ministrów. Najwyższy minister siedzący obok pana Netanyahu, zginął w ciągu ostatnich 48 h.
Why do we kill each other?
W jednym z zamachów bombowych.
Half of the runways with F-35s have gone with over 30 F-35.
Dlaczego się zabijamy? Zniknęła połowa pasów startowych z F-35, a ponad 30 F-35.
Israelis don't tell you. But they go and show a little restaurant, which is, of course, if you bomb 2 kilometers away, 500-meter restaurant is damaged with these bombs.
Izraelczycy wam tego nie mówią. Ale oni idą i pokazują małą restaurację. Co jest oczywiście, jeśli zbombardujesz 2 kilometry dalej.
I oppose all these attacks.
Odległa o 500 metrów restauracja zostanie Sprzeciwiam się tym wszystkim atakom, to nie powinno mieć miejsca.
It should not happen. And you got to understand, if they are planning to hit Iranian nuclear site, Iran will attack first before it gets hit.
I musicie zrozumieć, że jeśli planują uderzyć w irański obiekt nuklearny, Iran zaatakuje pierwszy, zanim zostanie trafiony.
So 2 nuclear warheads on top of Tel Aviv is gone.
Zatem dwie głowice nuklearne na górze Tel Awiwu znika.
We have no state of Israel to talk about.
Nie mamy państwa Izrael, o którym moglibyśmy rozmawiać.
And this is what my position is to it. This man running like a rat
I taki jest mój sprzeciw. Ten biegający jak szczur człowiek pochłonął dziś rano w Bejrucie więcej ofiar śmiertelnych.
is claiming more lives this morning in Beirut.
I teraz rozumiecie politykę i filozofię.
And now you understand the policy and the philosophy.
Walczy o swoje życie, ale zabija tak wiele innych istnień.
He's running for his life, but he's killing so many other lives. He's not doing anything than the rest of the Israelis did, running into bunkers.
On nie robi nic innego niż reszta Izraelczyków. Biegnąc do bunkrów, on idzie do bazy bunkrów.
He's going to the bunker base. And then there is another video on the internet, which you can see, which shows the true status of this man in the process, which, if you look at it, is amazing.
A potem w internecie pojawił się kolejny film, który możecie zobaczyć, które pokazuje prawdziwy status tego człowieka w procesie. Co, jeśli na to spojrzycie, jest niesamowite.
It brought me how coward these people are, because they are cowards.
Uświadomiło mi, jak tchórzliwi są ci ludzie, bo są tchórzami.
They are literally, literally, they're playing with the risk of many millions, and they think they have the right to do whatever they like.
Dosłownie, dosłownie i grają z ryzykiem wielu milionów. I myślą, że mają prawo robić, co im się podoba. Tak.
Yeah,
To niesamowite, gdy na to spojrzycie i zobaczycie,
it's amazing when you look at this and you get these people putting thousands of lives in danger and thousands of people in danger.
że ci ludzie narażają życie tysięcy ludzi na niebezpieczeństwo. I tysiące ludzi w niebezpieczeństwie, z jakiego powodu?
For what reason?
Kto daje im szansę?
Who gives them the chance?
Kto im daje do tego prawo?
Who gives them the right to do so?
I w jednym z tych filmów, które próbowałem pobrać, widać pana Netanyahu twierdzącego,
And in one of these videos I was trying to download, you see Mr. Netanyahu claiming that they're going to take the revenge, but he's talking after this going to the bunker from here.
że zamierzają się zemścić, ale mówi po tym, jak udał się stąd do bunkra.
He's coming from one of his close associates.
Pochodzi od jednego ze swoich bliskich współpracowników.
Is you see him shaking like a leaf.
Widzisz go trzęsącego się jak liść, papier w jego dłoni.
The paper in his hand is shaking like a Parkinson person out of fear.
Trzęsie się jak osoba cierpiąca na Parkinsona ze strachu.
If you have such a fear of your life, why do you create fear in other people's life?
Jeśli tak bardzo boisz się o swoje życie, dlaczego tworzysz strach w życiu innych ludzi?
And this is one thing I do not understand.
I to jest jedna rzecz, której nie rozumiem. I to jest nasz problem.
And this is the problem we have. We put a bunch of cowards in a position of nation.
Postawiliśmy bandę tchórzy w pozycji narodu.
And I'll find you the video.
Znajdę wam nagranie, próbuję je znaleźć i zobaczycie tego faceta idącego z tej pozycji
I'll try to find it. And you will see this guy going from this position to his bunker, trying to read a threat, and his hand is shaking like a Parkinson person.
do swojego bunkra, próbującego odczytać groźbę. A jego ręka trzęsie się jak u osoby z Parkinsonem. Strach, jaki się w nim wywołał, jest nie do zniesienia.
The fear that created in him is beyond, especially they killed his minister.
Zwłaszcza kiedy zabili jego ministra. I mój sprzeciw jest w ogóle wobec wojny.
And my opposition is to the war altogether, but I appeal to the Iranian leadership to invite him to Tehran, as is my plan was to invite him to Tehran and let's seal up the peace.
Apeluję jednak do przywódców Iranu, aby zaprosili go do Teheranu, ponieważ Moim planem było zaproszenie go do Teheranu i przypieczętujmy pokój.
But this guy has a bigger, you got to understand, America writes 2 billion weapons to be given to Israel.
Ale ten facet ma większe. Musicie zrozumieć, że Ameryka podpisuje 2 miliardy broni, które mają zostać przekazane Izraelowi.
You know, Americans, when they gave a socks, a chewing gum, a shoe to the Americans coming to England to fight the Second World War, the European nations always paid for it.
Wiecie, Amerykanie, kiedy dali skarpetki, gumę do żucia, but Amerykanom przybywającym do Anglii, aby walczyć w II wojnie światowej. Narody europejskie zawsze za to płaciły.
Even into 1970s and 80s, when Mrs. Thatcher came into power and sold the national assets to pay the debts of American soldiers, chewing gum back to the Americans, that there is no more debt to pay every year.
Nawet w latach 70. i 80., kiedy pani Thatcher doszła do władzy i sprzedała majątek narodowy, aby spłacić długi amerykańskich żołnierzy, żując gumę z powrotem Amerykanom, aby nie było już długów do spłacania co roku.
All these weapons America is sending is signed, sealed, paid for by Vatican.
Cała ta broń, którą Ameryka wysyła, jest podpisana,
It's not generosity of the Americans.
zapieczętowana i opłacona przez Watykan.
In a way they have set up over decades, Vatican pays for these arms.
To nie jest hojność Amerykanów. W pewnym sensie ustawiali to przez dziesięciolecia. Watykan płaci za tę broń.
And this guy running for his life is just a puppet.
A ten facet walczący o życie to tylko marionetka.
And we have to understand this position.
I musimy zrozumieć to stanowisko.
I try to find you the video of him making an announcement about they're going to take out of the bunker of this basement of this building.
Próbowałem znaleźć wam jego nagranie wideo ogłaszającego, co zamierza po wyjściu bunkra z tego budynku.
And he was so surprised. Nobody was expecting it.
I był tak zaskoczony, że nikt się tego nie spodziewał.
Americans just on their satellites 10 minutes before. This last time when they gave the details to the Americans, 3 days before, they went to Jordan, they went to Americans, British, Germans, they brought all the anti-missiles and they handled 300.
Amerykanie widzieli na swoich satelitach 10 minut wcześniej. Ostatnim razem, kiedy przekazali Amerykanom szczegóły. 3 dni przed poszli po Jordanii. Poszli po Amerykanów, Brytyjczyków, Niemców, przywiezieli wszystkie rakiety przeciwrakietowe i poradzili sobie z 300.
This time is I voiced my concern, what was the need to inform anything if you're going to do?
Tym razem jest. Wyraziłem swoją obawę, jaka jest potrzeba informowania o czymkolwiek.
And this time was, we saw it, no notice.
Jeśli zamierzasz to zrobić, i tym razem widzieliśmy, nie było żadnego powiadomienia.
Americans saw it on the satellite 10 minutes before launch. It takes 10 minutes for these missiles to reach from Iran to Tel Aviv.
Amerykanie widzieli to na satelicie, 10 minut przed startem. Dotarcie tych rakiet z Iranu do Tel Awiwu zajmuje 10 minut.
The new missiles going to be used, it takes 3 minutes.
Nowe rakiety, jakie zostaną użyte, zajmie im to 3 minuty.
Then you can see the mayhem. There is another thing which you have to be military analysis like us to analyze everything.
Wtedy będzie można zobaczyć chaos. Jest jeszcze jedna rzecz, którą trzeba monitorować jak my.
You look at pictures, we look at it different, like the pictures, if you remember the world leaders, I explained to you how they stand.
Aby wszystko przeanalizować. Używamy, patrzymy na zdjęcia, patrzymy na to inaczej. Podobnie jak na zdjęciach, jeśli pamiętacie światowych przywódców, wyjaśniłem wam, jak oni stoją.
You see in some of the videos we see from Israel a couple of nights ago, you see they say we shot them down, and the people don't understand.
Widzicie to na niektórych filmach, które widzieliśmy z Izraela, kilka dni temu.
If you look detail into the missiles which come over to Israel,
Widzicie, mówią, zestrzeliliśmy ich, a ludzie nie rozumieją. Jeśli przyjrzeć się szczegółowo rakietom, które przelatują nad Izraelem.
they have a system which they call the Scud missiles and the Iron Dome things. They shoot all these things, anti-missiles, to get them down.
Mają system, który nazywają rakietami Scud i żelazną kopułą.
And they claim to the people that these missiles brought down, and you see, and usually when you hit them, you see shrapnels spread Of the thing.
Wystrzeliwują wszystkie te rzeczy, rakiety przeciwrakietowe, aby je zniszczyć. I mówią swoim ludziom, że te rakiety zostały zestrzelone i widzicie. I zazwyczaj, kiedy w nie trafią, widać odłamki rozrzucone po obiekcie.
But this time they couldn't hit them. They come with the supersonic.
Ale tym razem nie mogli ich trafić, przybyli z rakietami supersonicznymi.
And then you see a cluster opens up. Israelis claiming that they hit the missile.
A potem widzicie, jak otwiera się gromada, Izraelczycy twierdzą, że trafili w rakietę.
But no, these missiles are cluster missiles. When you see and you think that they hit it, actually the bomb itself opens up to 15 heads.
Ale nie, te rakiety są rakietami kasetowymi, kiedy widzicie i myślicie, że w nią trafiliście.
And then if the cameraman keeps the camera on it, you see the shrapnels, they open up for a few seconds, they hover, and then they zoom down to the ground.
Zwykle właściwie sama bomba otwiera się na 15 głów. A potem, jeśli kamerzysta przytrzyma kamerę, widać, jak odłamki otwierają się na kilka sekund, zawisają w powietrzu, a następnie spadają na ziemię.
And the shrapnel doesn't behave this way. And then you see an explosion on the ground. These are not shrapnels. These are cluster bombs, which is developed by the Iranians and for the first time trying in the last time.
A te odłamki nie zachowują się w ten sposób. I wtedy widać eksplozję na ziemi. To nie są odłamki, to są bomby kasetowe i wypróbowane po raz pierwszy.
We are military analysis. We are nuclear analysis.
Jesteśmy analizą wojskową, jesteśmy analizą nuklearną, jesteśmy głęboko zaangażowani w zaprowadzanie pokoju, ale musimy zrozumieć narzędzia wojny, aby wiedzieć, jak zaprowadzić pokój.
We are deeply involved in bringing peace, but we have to understand the tools of war that we know how to bring the peace with it. But if you look on all the new, especially the what do you call nuclear
Ale jeśli spojrzycie na wszystko, co nowe, szczególnie na to, co nazywacie
warheads, if it gets involved, it'll be much worse than this.
głowicami nuklearnymi, jeśli w to wejdziecie, będzie znacznie gorzej.
We have to bring
I musimy dojść do porozumienia
to an understanding our governments to stop this mayhem.
z naszymi rządami, aby powstrzymać ten chaos.
To stop this mayhem. And there is no choice.
Aby powstrzymać ten chaos i nie ma innego wyjścia, jeśli Izraelczycy uderzą w Iran.
If Israelis hit Iran, there are numerous weapon technologies which are not in the hand of the West.
Istnieje wiele technologii zbrojeniowych, które nie są w rękach Zachodu.
No nation has a hypersonic, working hypersonic warheads except Iran.
Żaden naród nie ma działających hipersonicznych głowic, za wyjątkiem Iranu.
Even the Chinese don't have it in their arsenal yet.
Nawet Chińczycy nie mają tego jeszcze w swoim arsenale.
And this can create mayhem. Why are we fighting for?
A te mogą wywołać chaos.
I advised the Iranian government extensively the night before this to withhold, let's talk.
Dlaczego walczymy? Poprzedniego wieczoru szczegółowo doradzałem rządowi irańskiemu wstrzymanie się z tą sprawą.
I think even my neighbors could hear my shouting and my arguing with the officials that we cannot go, we cannot fight, we cannot destroy.
Porozmawiajmy. Myślę, że nawet moi sąsiedzi słyszeli moje krzyki i moją kłótnię z urzędnikami. Że nie możemy iść, nie możemy walczyć, nie możemy niszczyć.
And destroy what? A nation, thousands of Israelis were got killed because of this man running for his life.
I zniszczyć co? Naród, tysiące Izraelczyków zginęło. Z powodu tego człowieka, ratującego swoje życie, tchórza.
A coward.
To jest od jego.
This is from his, nobody is close.
Nikt z jego bliskich.
You see, even his bodyguards don't believe in him.
Widzicie, że nawet jego ochroniarze w niego nie wierzą, wystawiają jego wideo publicznie.
They put it in public. His officials, these are the people who are is closest to him running, and they posted.
Jego urzędnicy, to są najbliżsi mu ludzie, biegli i to opublikowali.
These are bodyguards showing a man the way he runs.
To ochroniarze pokazujący człowieka, jak biegnie.
This shouldn't be in public.
To nie powinno odbywać się publicznie, nawet jego ludzie mają go dość.
Even his own people are fed up with him.
I widzieliśmy to u wszystkich światowych przywódców.
And we've seen this in all the world leaders. I
Prosiłem o ostatnie 3-4 tygodnie.
asked past 3-4 weeks, I stopped people who are close to me.
Zatrzymałem bliskie mi osoby, wiedzą, że zatrzymywałem wszystko, moją pracę, mój czas, moją siłę.
They know I stopped everything. My work, my time, my strength has gone into convincing, trying to get the Iranians.
By przekonać, próbując przekonać Irańczyków.
We played, we went, but
Graliśmy, poszliśmy, ale dając więcej, będąc więcej.
giving more, being more. And the biggest problem of us is some of our own ministers working for the Americans.
A naszym największym problemem jest to, że niektórzy nasi ministrowie pracują dla Amerykanów.
Some of our new ministers have 2 American passports in their pocket.
Niektórzy z naszych nowych ministrów mają w kieszeni dwa amerykańskie paszporty.
And some of these ministers have gone to the cabinet blocking my opinion of talk, peace talk,
Niektórzy z tych ministrów udali się do gabinetu, blokując moją opinię na temat rozmów pokojowych.
going with documents into cabinet, into meetings of government, convincing them that we don't listen to Keshe, we have to override him.
Chodzenie z dokumentami do gabinetu, na posiedzenia rządu, przekonywanie ich, że nie słuchamy Keshe, nie słuchamy, musimy go zastąpić.
When people attend cabinet meeting, ministerial meeting, with documents trying to block advice of peace, it means they have already been bought.
Kiedy ludzie przychodzą na posiedzenia gabinetu lub spotkania ministerialne z dokumentami próbującymi zablokować rady pokojowe, oznacza to, że zostali już kupieni.
They know the consequence of these attacks. They know the consequence of war.
Znają konsekwencje tych ataków, znają konsekwencje wojny.
And trying to block advisors' advice to bring peace, to create war, and just coming back of the meeting to New York, it tells us what it is.
I próbując blokować, aby doradzać, aby zaprowadzić pokój, by wywołać wojnę. Właśnie wracając ze spotkania do Nowego Jorku.
We are not fools.
Mówi nam, o co chodzi, nie jesteśmy głupcami. Mamy Żydów, w imieniu Irańczyków, pracujących dla Izraela.
We have Jewish people in the name of Iranian working for Israel. We have Lebanese and Palestinians in the name of Iranian fighting, warring in Lebanon.
Mamy Libańczyków i Palestyńczyków, którzy w imieniu Iranu walczą w Libanie.
We have them instead of fighting for themselves over there, votes to our nation.
Mamy ich zamiast walczyć o siebie, albo, co wnoszą do naszego narodu.
What reason for?
Z jakiego powodu?
And this is what I don't understand.
I tego właśnie nie rozumiem. I nieszczęście jest ogromne.
And the calamity is beyond.
Teraz, jeśli ci ludzie przejdą do następnego kroku, nadszedł punkt przetrwania.
Now, if these people go to the next step, now is the point of survival. Israelis are told by the Americans, Biden has told them do not attack the nuclear site.
Amerykanie mówią Izraelczykom, Biden powiedział im, żeby nie atakowali obiektu nuklearnego.
Iran is in possession of nuclear warheads.
Iran ma głowice nuklearne. Czy rozwinęłyby się do punktu zastosowania i dostawy?
Have they developed to the point of application and delivery?
Myślicie, że będą siedzieć bezczynnie?
You think they're going to sit?
Ajatollah Chamenei w przemówieniu sprzed 48 godzin wyjaśnił coś.
Ayatollah Khamenei, in a speech past 48 hours, has explained something. If they touch, by this weekend, there'll be no state of Israel.
Jeśli dotkną, do tego weekendu nie będzie państwa Izrael.
That's the word of Ayatollah Khamenei.
Takie są słowa Ajatollaha Chamenei.
Tomorrow he's giving a talk on the Friday prayer,
Jutro wygłasza przemówienie na temat modlitwy piątkowej.
which is very unusual for him to do.
Co jest dla niego bardzo niezwykłe, bardzo rzadko to robi.
Very rarely he does that. And we know the content of the speech.
Znamy treść przemówienia.
We are aware of the content of the speech.
Mamy świadomość treści przemówienia.
And it'll not be good.
I nie będzie dobrze. Nie będzie dobrze, jeśli pójdziemy i dotrzemy do tego punktu.
It's not going to be good if we go and if we reach that point.
Jeśli Ajatollah Chamenei z Iranu łajde jutro, święta wojna z Izraelem.
If Ayatollah Khamenei of Iran tomorrow issues the fatwa on Israel, by Saturday night there will be no state of Israel.
Do sobotniego wieczoru nie będzie państwa Izrael. To jest moja największa obawa i właśnie o to długo
This is my biggest fear, and this is what I fought a long time with the Iranian officials to stop this point.
walczyłem z irańskimi urzędnikami, aby zatrzymać tę kwestię.
But you have to understand, Netanyahu wants to complete this before 11th of October or by 7th of October celebrations in Iran, anniversary of the Gaza.
Ale musicie zrozumieć, Netanyahu chce to zakończyć przed 11 października lub do 7 października, czyli do obchodów uderzenia w Iran, rocznicy strefy Gazy.
By 11th of September, sorry, October, by 11th of October is Yom Kippur, is another day of war for the Israelis.
11 września, przepraszam, października, 11 października. Przypada Jom Kippur, kolejny dzień wojny dla Izraelczyków.
Somewhere between 7th and 11th, they want to do, but Iran won't give them that chance if they move.
Chcą to zrobić gdzieś pomiędzy 7 a 11, ale Iran nie da im takiej szansy, jeśli się ruszą.
And my advice is to both nations to step down. And I advise the Iranian government.
Moja rada jest taka, aby oba narody ustąpiły i doradzam rządowi Iranu.
We try to reach to Netanyahu. He's totally blocked. He negotiates with anyone but cash.
Próbowaliśmy dotrzeć do Netanyahu, jest całkowicie blokowany.
Okay, your destiny is written by your own, the way you're running like this.
Negocjuje z każdym oprócz Kesze. Okej, twój los jest zapisany przez ciebie, sposób w jaki widzieliśmy, co przydarzyło się Hitlerowi, gdy tak uciekał, widzieliśmy, co przydarzyło się Kaddafiemu, gdy tak uciekał, a potem zobaczymy, jaki jest cel tego człowieka.
We saw what happened to Hitler when he ran that. We saw what happened to Gaddafi when he ran like this. And then we'll see what's the destination of this man. I advise Iranian officials at the highest level. My verdict was taken to the meeting of ministers, and one minister is totally American, came up to reject it.
Doradzam irańskim urzędnikom na najwyższym szczeblu. Mój werdykt został zaprezentowany na posiedzeniu ministrów. A jeden z ministrów, będący całkowicie Amerykaninem, zdecydował, aby to odrzucić.
Then you understand at what levels we work.
Wtedy zrozumiecie, na jakich poziomach pracujemy.
We work on the dimension of the peace. We work on the essence of creating condition of peace, and it's our job to do so.
Pracujemy nad wymiarem pokoju, pracujemy nad istotą tworzenia warunku
We have the technology. Nuclear weapons are obsolete with this new technology.
pokoju i to jest nasze zadanie, mamy technologię.
Absolutely obsolete. But the funniest thing is, our knowledge seeker said very beautifully, Israeli created a, what do you call it, Iron Dome.
Broń nuklearną jest przestarzała dzięki tej nowej technologii, całkowicie przestarzała. Ale najzabawniejsze jest to, że nasi poszukiwacze wiedzy powiedzieli bardzo pięknie. Izraelczycy stworzyli, jak to nazywacie, żelazną kopułę, a w piątek
And on Friday, we saw the iron is rusted and over 400 missiles hit the target.
zobaczyliśmy, że żelazo zardzewiało, a ponad 400 rakiet trafiło w cel.
There is no dome. And this is the fear of Israelis. They have no more dome. What they were so proud of now is non-existence.
Nie ma kopuły i tego obawiają się Izraelczycy, nie mają już kopuły. To, z czego byli tak dumni, teraz nie istnieje.
You got to understand, hypersonic missiles travel at Mach 25, 27.
Musicie zrozumieć, że rakiety hipersoniczne poruszają się z prędkością 25-27 Macha.
We have no technology to stop anything over Mach 5 and 6.
Nie mamy technologii, która mogłaby zatrzymać wszystko powyżej 5 i 6 Macha.
Israelis claim they have Mach 22 deterrents, but it's just a talk and they still got another 10 years to achieve it.
Izraelczycy twierdzą, że mają środek odstraszający o mocy 22 Machów.
But what we see is missiles coming at Mach 25, there's no trace of it.
Ale to tylko gadanie i wciąż mają kolejne 10 lat, aby to osiągnąć. Ale widzimy, że rakiety nadlatują z prędkością 25 Machów i nie ma po nich śladu.
There's absolutely no trace of even detecting them.
Nie ma absolutnie żadnego śladu, nawet ich wykrycia.
So we And see if this man is still runs for his life, or as we say, his missiles got his name on it.
Poczekamy więc i zobaczymy, czy ten człowiek nadal ucieka, by ratować życie, czy też, jak mówimy, na jego rakietach widnieje jego imię.
You saw one of the most shameful things I ever seen from another bunch of these people was the week before in New York, which is the pattern of the same work of the same people,
Jedną z najbardziej haniebnych rzeczy, jakie kiedykolwiek widziałem u innej grupy tych ludzi, było to, że tydzień wcześniej w Nowym Jorku, co jest wzorem tej samej pracy tych samych ludzi, jest, jeśli mogę się tym podzielić.
is, if I can share it, I feel as a man shameful to be a man in the clothes of a man, because what you see here is so disgusting, is so beyond humanity that I don't think
Jako człowiek czuję wstyd, że jestem człowiekiem i przebieram odzienie człowieka. Ponieważ to, co tu widzicie, jest tak obrzydliwe, tak bardzo wykraczające poza człowieczeństwo, że nie sądzę. Nazwa człowiek
the name of a man for this man deserves to be a man called a man is the most shameful thing I've seen ever in my life.
dla tego człowieka nie zasługuje na to, aby być człowiekiem, zwanym człowiekiem. To najbardziej haniebna rzecz, jaką w życiu widziałem.
And I share it with you, you understand it.
I podzielę się tym z wami, zrozumiecie to.
When
Kiedy światowy przywódca, prawdopodobnie zwierzę,
a world leader, supposedly an animal, what I call beyond dignity of the man,
jak to nazywam, ponad godność człowieka, podpisuje bomby, które mają zabijać.
signs bombs to be killing, go back to what I said.
Cofnijcie się do tego, co powiedziałem, człowiek, który to produkuje.
The man who makes it, his children are responsible for the man who designs it.
Jego dzieci są odpowiedzialne za człowieka, który to projektuje.
And this man,
I ten człowiek, ukraiński przywódca, podpisuje się na bombie, która będzie zabijać ludzi.
Ukrainian leader, signing his name on a bomb who's going to kill people.
To hańba.
It's shameful.
I to jest najbardziej haniebna rzecz, jaką robi światowy przywódca.
And this is the most shameful thing a world leader does. The world leader should be a man of peace, to create peace.
Światowy przywódca powinien być człowiekiem pokoju i tworzyć pokój.
Signing bombs to be sent to kill
Podpisywanie bomb, które mają zostać wysłane w celu zabicia, dawanie na tym swojego podpisu.
has my signature on it. Give him a gun and send him to the front line and see if he signs his own gun too.
Dajcie mu broń i wyślijcie na linię frontu, i zobaczcie, czy też podpisze swoją broń. To właśnie mówiłem przez tygodnie przywódcom Iranu i rządowi Iranu.
This is what I said to the Iranian leadership and the Iranian government for weeks. We have technology which we can nourish, share, and bring with other governments for the prosperity, not for killing.
Dysponujemy technologią, którą możemy pielęgnować, dzielić się nią i udostępniać innym rządom w celu zapewnienia dobrobytu, a nie zabijania.
And
I z tego właśnie rozumiecie, nauki się z tego wywodzą, nie być.
this is what you understand the teachings are from. Not only to kill an animal to eat, but be proud to kill the others.
Nie tylko zabijać zwierzęcia w celu zjedzenia, ale także bycia dumnym zabijając innych.
A comedian has taken the world as a comedy ground.
Komik uznał świat za teren komedii, myśli w teatrze.
He thinks in the theater, and he's banked over 15 billion in his private account.
A na swoim prywatnym koncie zgromadził ponad 15 miliardów.
This guy signing is one of the richest men in the world at the moment.
Ten facet, który podpisuje, jest obecnie jednym z najbogatszych ludzi na świecie.
And then you sign a bomb.
A potem podpiszesz bombę. I widać jego publiczność.
And you can see his audience.
Wtedy zrozumiecie, ile pracy jest jeszcze do zrobienia.
Then you understand how much work still needs to be done.
Mr. Keshe, sorry, I didn't mean to interrupt, but my battery's about to go, and I would just like to say, Mr. Keshe, thank you for your answer.
Goodbye.
I wish that what you were speaking about earlier, where you can take the soul, I don't want anybody to